Polityka Unii Europejskiej w zakresie energetyki, która była forsowana przez ostatnie lata, której ulegały kolejne rządy, doprowadziła dzisiaj do tak dramatycznych okoliczności kryzysu energetycznego w całej Europie, ale też siłą rzeczy w Polsce, a to nas najbardziej interesuje. Solidarna Polska od zawsze, od 2011 roku, od momentu powstania, nawoływała do odejścia od irracjonalnej polityki klimatyczno-energetycznej, którą Bruksela wspólnie głównie z Berlinem wspierała, gdyż ta polityka prowadziła do tego, aby polski węgiel, mówię tu o Polsce w tym momencie, zastąpić rosyjskim gazem. Chodziło o przejście z węgla na gaz jako paliwo przejściowe. To była polityka pod każdym względem zła z punktu widzenia interesu i gospodarki Polski. Dlatego jako Solidarna Polska konsekwentnie sprzeciwialiśmy się tej ideologicznej, ale też i popartej żywymi interesami Berlina i Moskwy polityce energetycznej, która dzisiaj właśnie, której skutki dzisiaj widzimy, która doprowadziła do poważnego kryzysu, do drastycznego wzrostu cen w ogóle, bo jeżeli rosną ceny energii, rosną ceny prądu, rosną ceny gazu, rosną ceny węgla, to wszystkie ceny wszystkich produktów i usług muszą rosnąć. Stąd też jest to jeden z głównych powodów inflacji. Właśnie ta nierozsądna, nieracjonalna polityka energetyczna, która uzależniała Europę, w tym Polskę, od Putina i od Rosji. Gdybyśmy prowadzili naszą racjonalną, suwerenną energetykę węglową i opierali naszą energetykę na tym, czego mamy pod dostatkiem, czyli polskim węglu, nie zamykalibyśmy kopalni przez ostatnie dekady, tylko inwestowalibyśmy w nowoczesną technologię, jeżeli chodzi o energetykę węglową, to dzisiaj Polska byłaby zupełnie bezpiecznym krajem, jeśli chodzi o kwestię energetyki. Mielibyśmy tanią energię i moglibyśmy zarabiać paradoksalnie na tym kryzysie, eksportując duże ilości węgla, ale też i energii.